No dobra, ale to musisz ćwiczyć aima.
Hello?
No to robię.
Does anyone have mic or?
Ach.
Nie, raczej nikt nie ma.
Kurwa.
<laughs> No i żeśmy go zawiedli, no i co teraz robimy?
No i zdodżował.
<laughs> Tak, zdodżował. Ty kurwa, serio zdodżował!
Zamknęła się, okej.
Nie, no to pierdolisz.
Zamknąłeś ją.
Otworzyłem jej po prostu myśl na...
Lampę, lampę jeden.
Both lamps, both lamps.
Bo, już.
Patrz hola. No dobra, nieważne.
Czemu? Przecież mówił, że dwóch jest.
Ta, tylko że wiesz, wall mógł paść.
Chcesz Xerofanga? Chcesz jakiegoś skina?
Obojętne.
Ale to wtedy musisz mi kupić Ghosta.
No dobra, masz.
Nie, bo mi nie dasz.
No rzuciłem ci go.
A kupisz... No ale Ghosta, kupisz mi Ghosta czy nie? A nie, dobra, no to tradeować. Wiem, że sprzedasz. Wiedziałem, że to zrobisz.
Kurde, no, no, no.
Wiedziałem, że to zrobisz. No to rzuć to po prostu sobie wezmę i ci dam.
Nie, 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 nie.
Nie chcesz? No dobra.
Ja sobie zagram klasyczny.
No dobra.
Plecy jeden. Dwóch plecy.
Co to był?
Oj.
Co to był za pojebany Brim?
Nie wiem. No myślę, że zawalą z tym po prostu. No nie idzie tragicznie.
No to. Uuu, się kurwa w niebo odbiło. Taki jest dobry ten. Rozwaliłem. Nie, byłem już na stunie od Brima.
Ograniczam ich wizję.
No i try. No, chyba ci przypierdolę zaraz.
Dobra, taktyka na Vera.
Taktyka na werę. <laughs> Nie, no mnie tam sam...
To czekaj, czekaj, weź, stój, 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 stój. Taktyka na Verę.
<laughs> Mam to nagrane.
<laughs>
Mam spajka. Został jeden
I uciekajcie.
Zostało 30 sekund. Nasłuchuję. Został jeden wróg. Został jeden.
A, no nie miałeś?
Kurwa! 6 ammo miałem tylko. <laughs> Jeszcze jeden chyba jeszcze. Nie żyję. Nie no, strzelił we mnie, ja miałem slowa. O, dostałem skana chyba. A nie, nie, nie dostałem.
Przez smoka dostałeś.
Nie, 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 on był od boku.
Przez smoka dostałeś.
Odin, jak chcesz?
Chętnie przyjmę, wiesz? Dzisiaj mam mood, żeby chętnie przyjąć. Ja też jeziora.
Close.
Po headzie 95 minus cloud.
Leży na B. Mam spike.
Thanks.
No! Nie wierzę.
Ej, ty, skana dostałem przez ścianę gdzieś!
No, to było 20 LP do G3, to teraz będzie 50 LP do G3.
Upsi. To ja nic złego nie robię, mam 7-10, okej? Daj mi spokój.
Prowler?
Go, go.
Prowler, Prowler, Prowler!
No to kurwa prowler!
O kurwa, abilitka bait!
No, zajebiście. Ja wiem na HP. <laughs> Taka pizza do szczania obsrana się pada. Antek, ja wiem, przez co nam nie wychodzi. Kup mi.
Mhm. Zdecydowanie tak.
To przez to.
Dzięki.
To ma sens teraz. Dobra, już wszystko zrozumiałem.
Tak.
Sorry.
Nie trafiłeś tam.
O, ej. Nie mogę plantować, mam błąd. No jest błąd z plantowaniem.
No nie wierzę.
Plantuj!
Mam błąd, kurwa, nie da się.
Umieściłam wykrywacz. Bariera umieszczona. Ktoś jest przy wykrywaczu.
Leży spike.
Bez niespodzianek. Spike leży na... Nie uciekniecie. Został jeden gracz.
Lululu. Nie. O kurwa, ty! On miał tu? Ja myślałem, że on gdzie indziej stał. O kurwa.
Jesteś kurwa warczy.
Ale wkurwiona ta <laughs> Reyna.
Atakujący wygrywają.
No i jak powiedziałem, tak się stanęło.
Ile straciłeś? 20? Ile?
28.
To ja 15.
Spike jest tutaj.
Znaczy spajka, wyjebana.
Przeładowuję.
Run, run, run.
Ja pierdolę.
You think you are better?
Then you? Yeah.
How many kills you got?
Oh, you have one kill more, bro.
Ja pierdolę.
You're insane.
You are fucking duelist, move your fat, fat ass and play.
With teammates like you, it's
Mamy A, chłopaki, mamy A, chłopaki.
Jakby mogli przez chwilę nie gadać, to byłoby prościej.
Nice.
Nie powiem, że nie.
Good job.
Yeah, GG. Have fun, lose the game.
Dobra, zamknij pizdę i graj. <laughs> Kurwa, co debil. Jest jakaś dysproporcja, kurwa, nie wiem, mniejszej ilości stracenia punktów, jak ktoś wyjdzie? Czy ni chuja?
Wątpię.
Po chuj, kurwa, dają możliwość wyjścia w tej grze. Bo miał być, wiesz, podpisujesz pakt z diabłem, jak odpalasz rankeda. No albo kończysz, albo chuj. Chociaż żeby być wyżej od tej kurwy na ławku, okej? <laughs>
A ile on już jest stawka?
Co tam ciebie?
Ile on jest już awka?
Od czwartej, piątej rundy, chyba piątej.
No, od piątej rundy, no.
Dobra, no teraz zabiję, tak?
No, ja nic nie mówię, no.
Ale coś mówiłem poprzednio? Żeś pierdalał?
No nie, ale ja ci nic nie mówię przecież.
No ja sam sobie mówię, bo mam schizofrenię.
Nejkiu.
<laughs>
Staw czoła strachowi!
Dwóch nam idzie! Uuu! Chuj.
Jeden gracz.
Może ją rozjebać? I tak nie mam jak flankować.
Ult gotowy. Do piachu z nimi! Nie trafiłam.
Kurwa, gdybym ją zabił, to bym mógł to zdefować. Dobra, jestem nad nim, możemy poddawać. <laughs>
Nie uciekniecie!
No i...
Nie wierzę.
Gdzie on tam jest?
Blokuję ruch.
Defujesz.
To akurat nie wątpiłem, jest 90 chyba.
No, robimy kamikadze rund.
Po co?
No.
No i tak tego nie uciągniemy, wpierdalamy się po prostu i będzie się.
No to wpierdolimy się, wywalimy się i tyle w temacie. Jak wierzysz w Boga, to wierzę w wygraną.
Pa.
A, no tak jest kamikadze.
Dobra, i reportujemy.
No jest to. W końcu. Kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę! <laughs> No bo nie było to widoczne, kurwa, no. O, widzisz, dało się to wygrać. No i chuj.
Dzięki panowie za gierkę.
Dziena za gierkę. Jebać neon.
I myk, minus 20. O, minus 18 tym razem. Super, czyli
No to pa, ja minus 18 też jestem. Jo, dole.